Wyskoczyłam nad Wisłę, bo okazało się, że mam prawie wolny dzień. Jestem w Dębówce, gdzieś około 20 km od Warszawy, może trochę mniej, nie wiem, jak to tam wyjdzie. Włączyłam Endomondo, żeby zobaczyć, jak to będzie. I mam zamiar się przejść brzegiem Wisły aż do Wilanowa. No i stamtąd sobie dojadę do domu. A jaka Wisła jest, każdy widzi. Jak widzicie, nie trzeba daleko wyjeżdżać jakoś specjalnie, żeby fajne tereny sobie odwiedzić. A przejście takim terenem kilkudziesięciu kilometrów to też dobry trening, no i przede wszystkim duży luz dla głowy. Przynajmniej nie mamy styczności z taką ogromną masą ludzi, a czasami bywa to męczące, jak wiemy wszyscy. Zatem idę dalej, ruszam z Dębówki, nie wiem, która jest tam 9:30 czy tam ileś. Niezbędnik w takim miejscu. Widać same chaszcze. Bez tego się nie wychodzi na zewnątrz. Long Active Mosquito. <laughs> Nie no, beka, ale zawsze dobrze się tym spryskać, bo przynajmniej nic się nie leci. Więc chyba muszę tego użyć. Mam taki zestaw podróżnika ze sobą, bez którego praktycznie nie ruszam się z domu. A jest tam wszystko. Wszystko, co mi potrzebne i na mieście, i gdzieś tam w terenie, i na treningu, i wszędzie w sumie. Taki mały organizer Baribala, gdzie praktycznie mam wszystko. Miał być deszcz, ale nie pada, jest piękne słońce. Ale mimo wszystko bluzę wzięłam, bo chodzenie po czymś takim, no to jest jednak dosyć męcząca sprawa z gołym ciałem. No ale idę dalej, chyba brzegiem da się przechodzić. Jak widzę, cały czas jest droga. Myślałam, że jednak nie da się brzegiem przejść, a tu wychodzi na to, że całą Wisłę można obejść jedną ścieżką. Co prawda jest lato i wszystko wyrosło na maksa, chyba na dobrym koksie tutaj wszystko pędzą, bo po prostu roślin wybujałych jest nam naprawdę dużo.
Niedługo dojdę do obszaru objętym programem Natura 2000. Tam w zasadzie w całej Dolinie Wisły jest tak, że mamy dużą ilość gatunków fauny i flory, więc tak naprawdę przyrodniczo to jest bardzo fajny obszar. Akurat chyba jakieś kaczki tam płyną i to na lajcie, że tak powiem, z nurtem, kuprem do tyłu. Nie wiem, czy je widać. Takie są małe, że chyba nie. A, takie punkciki. Tak, kuprami do tyłu się usytuowało. No nic, idę dalej, zobaczymy, czy wyjdę z tego miejsca jakoś. Myślę, że tam dalej jest coś bardziej luźnego. No i pogoda się zmieniła diametralnie. Nie wiem, czy spotka mnie burza. Mam deszczówkę, ale chyba tylko deszczyk będzie, bo widzę, że dalej jest już jasno, czyli shower. No, droga jest piaszczysta. Trochę się namęczę, zanim przejdę całą tą długość, jak widać. Jest tego jeszcze hen hen. O. Chowam telefonik, bo mi zmoknie. No i zagrzmociło parę razy, aż się trochę zestresowałam, bo burza poszła dalej. Zmokłam na maksa przez 4 minuty. No ale nic, widzę, że dalej pogoda jest spoko. Więc myślę, że może <laughs> wyschnę po drodze. Dobrze mieć deszczówkę w plecaku. Dwie burze jakoś ominęłam. To znaczy jedna mnie złapała, druga przeszła bokiem, ale teraz jest trzecia. I to za mną. Tak jest ciemno. Na maksa. Już jakimś bokiem trochę przeszło, jak w tym kawale. Ale pada mnie tam nie napada, gorzej jak bokiem przejdzie. O, zaczyna grzmocić, chowam telefon, bo mnie zaraz pierdyknie piorun. Po burzy zawsze świeci słońce. Udało mi się jakoś to przejść. Tak to mniej więcej wygląda tam. Czarno na maksa, ale u nas już się przejaśniło, niebo jest niebieskie. Kurtkę sobie wysuszę, bo zmokła na maksa, spodnie już wyschły. Mam takie akurat turystyczne, które praktycznie po 10 minutach na słońcu są suche. Zajebista opcja, jeżeli chodzi o takie marszałkowanie.
O, zbliżam się do Kępy Oborskiej. Nie wiem gdzie, czy to jest daleko od tego miejsca, co ruszyłam, czy nie, bo nie patrzyłam za bardzo. Raz zobaczyłam na mapę, to pokazała mi, że jestem w Otwocku. Więc GPS przy pogodzie takiej burzowej zawodzi bardzo. Co prawda mam kompas taki na ręce. O, będzie widać. Na takiej bransoletce z parakordu. Kawałek 6 metrów spadochronowej linki plus zapięcie. W każdym razie no kompas mi dzisiaj nie był potrzebny, bo idę wzdłuż Wisły, więc trudno byłoby się zgubić. Ale jak byłam z Albim w Puszczy Kampinoskiej, wysiadły nam komórki, bo już popadały baterie, nie mieliśmy zapasowej. No i jednak, żeby tam za bardzo nie błądzić, to stara metoda, kompas i mapa przydały się najbardziej. Warto z tego korzystać. Ja akurat sobie teraz noszę na bransoletce. Wirek zmokły na tej burzy. No to muszę sobie wyschnąć. Kiedyś chodziłam boso po trawniku, po ścieżkach, gdzie się tylko dało. To bardzo dobrze działa na zmęczone nogi. Jeżeli ktoś ma jakieś haluksy, tego typu rzeczy. Nie tylko jeżeli chodzi o same stopy, ale tak naprawdę też o cały organizm. Wierząc w medycynie azjatyckiej, mamy pod stopami receptory, to jeżeli mamy to nie tylko medycyna azjatycka mówi, które pobudzają tak naprawdę siły witalne naszego organizmu. I powiem szczerze, że jak zaprzestałam tego chodzenia boso, bo jakby nie było gdzie, albo nie było czasu, albo nie bywałam w takich miejscach, gdzie można chodzić, bo przecież nie będziemy chodzić po chodniku na mieście, to zaczęły mnie boleć stawy w nogach, ogólnie w ciele. Myślę, że to może mieć jakiś tam związek. Przy okazji chodzenie boso jest takim naturalnym masażem. A tutaj z racji, że zmokły mi buty, no to sobie trochę przejdę. Na jednym z blogów wcześniejszych, którego prowadziłam, tak o, jest dużo wpisów o tym, jak chodzę boso na ludzie po śniegu. Zamieszczam tutaj adresik, możecie sobie zajrzeć, jest tam jeszcze trochę o surowym jedzeniu i takich tam rzeczach. Hej. Kolejna burza mnie spotkała. Idę jakoś tutaj pod drzewkami, ale pamiętam, że to już jest blisko Wilanowa, więc chyba niedługo koniec mojej podróży.
Praktycznie doszłam już do Wilanowa. No i kończę tutaj chyba swoją wycieczkę. No, nic ciekawego w sumie się nie dzieje poza zabudową. A akurat to nie było <laughs> dzisiaj moim celem, żeby łazić po mieście. No i tak, spotkały mnie 3 burze, nawet 4. Trochę tam sobie połaziłam po okolicy. No i w sumie spoko pewnie. Wyszło może z 18 kilometrów, nie wiem. Zobaczę w domu. Zobaczymy, ile Endomondo pokaże. Jakby nie było, łażenie w górze po jakichś takich wertepach jest męczące. Myślę, że teraz jakiś obiadek mnie czeka. Jak macie wolną chwilę, to też sobie wyjdźcie na zewnątrz. Nie ma co się w domu kisić wśród bloków i betonu.